Tak jak już pani dyrektor wspomniała, Walerian Kasprzyk należy do najważniejszych malarzy związanych z Bochnią. Jest absolwentem Bocheńskiego Gimnazjum. W 1936 roku zdał maturę. Następnie rozpoczął studia na Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Przerwane przez czas II wojny światowej mógł je ukończyć dopiero w 1947 roku. W tym też roku zaczyna pracę w nowo utworzonym Liceum Wiśnickim jako nauczyciel. Paręnaście lat później zostaje dyrektorem, który dba o wysoki poziom merytoryczny szkoły, ale także troszczy się o aspekt gospodarczy powierzonej sobie placówki edukacyjnej. Jeszcze może wrócę do okresu przerwanych studiów. W czasie II wojny światowej od 1940 do 1944 roku pracuje w fabryce naczyń kamiennych Henryka Mincera i tworzy tam dekoracje, jest malarzem, dekoratorem naczyń i kafli ceramicznych. Po przejściu na emeryturę od 1972 roku prowadzi w Bochni Klub Plastyka, działający przy Powiatowym Domu Kultury. Skupia tam, zaprasza na spotkania artystów, malarzy, profesjonalistów, między innymi Józefa Mularczyka, Stanisława Broszkiewicza i innych, a przede wszystkim spotyka się z ówczesnymi młodymi, rozpoczynającymi karierę twórcami. Dość często widywany jest w plenerze miasta, <laughs> spacerujący, pokonujący drogę z domu, w którym mieszka z rodziną przy ulicy Czackiego, w kierunku swej pracowni przy domu rodzinnym przy obecnej ulicy Regis. Tam, gdzie parę kroków dalej obecnie mamy skwer poświęcony jego imieniu. Walerian Kasprzyk był wielokrotnie przypominany w naszym muzeum. Ma spory udział w tworzeniu pierwszej ekspozycji, która została udostępniona 22 lipca 1959 roku zwiedzającym, ale przez cały czas swego życia służy dobrą radą, pomocą przy nabywaniu kolejnych obiektów do kolekcji muzealnej, przy jej opracowaniu.
Na dowód tego, że Kasprzyk jest twórcą, o którym pamiętamy, chciałabym może przypomnieć samo ostatnie ćwierćwiecze, bo wychodzi na to, że mniej więcej co 2, co 4 lata organizujemy wystawę lub spotkanie i staramy się przypominać tego twórcę. I tak w 2002 roku odbyła się prezentacja i spotkanie czwartkowe, akwarelowe impresje i ceramiczne rozmaitości. W 2006 roku była wystawa i spotkanie takie zbiorowe od Hanusza do Kasprzyka, Bocheńskie Pracownie Malarskie. W 2008 roku mieliśmy wystawę poświęconą, związaną z jubileuszem wiśnickiego plastyka na 60-lecie istnienia szkoły. W 2012 to duża wystawa akwarelo, w ogóle podróże Waleriana Kasprzyka w czasie i przestrzeni. W 2018 wystawa w Spiskim Muzeum w Lewoczy Miznuca Krasa, czyli Przemijające piękno, gdzie prezentowaliśmy malarstwo Waleriana Kasprzyka, równocześnie z tamtejszym malarzem, równolatkiem Juliuszem Ertekeszem. W 2020 roku na naszym poddaszu duża prezentacja malarstwa Waleriana Kasprzyka i widoki Bochni, jakby z okazji jubileuszu 767 roku święta utworzenia lokacji, święta lokacji miasta Bochnia. I dzisiaj, 2024 rok. Tym razem prezentujemy rysunki, tak jak pani dyrektor wspomniała. Rysunki tworzył całe swoje życie. Szkice stanowiły jakby taki skarb, zbiór, te rysunki były inspiracją dla malarstwa i większych kompozycji. Tutaj znajdziecie Państwo tylko taki maleńki wybór. Oczywiście tematyka dotyczy Bochni. Jako ciekawostkę, rzadko pokazywane, rzadko w ogóle spotykane, prezentujemy naczynia ceramiczne, które są udekorowane motywem wymyślonym i wykonanym przez Waleriana Kasprzyka właśnie w latach okupacji, kiedy pracował w fabryce. A także 4 kafelki z cyklu Dotyczącego jakby historii widoków miast, bo w czasie pracy w Fabryce Naczyń Kamionkowych Henryka Mincera wykonuje cykle widoków Krakowa, Bochni i Wiśnicza. Dzisiaj możecie Państwo oglądać cztery kafle związane z Bochnią. Z Walerianem Kasprzykiem współgra wystawa dwóch panoram, które zostały wykonane specjalnie na okoliczność przypomnienia znowu tej sylwetki. I już pomalutku kończąc, chciałam zwrócić Państwa uwagę, powiedzieć, że o tych cyklach ceramicznych, o kaflach ceramicznych, o fabryce Henryka Mincera można będzie poczytać w najnowszym tomie marginaliów muzealnych. Ich promocja będzie 19 grudnia w czwartek. Już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszamy. A na koniec mam taką przyjemność podzielić się z Państwem informacją, że obecna tutaj pani burmistrz Magdalena Łacna kontynuuje tradycję wydawania przez Urząd Miasta kalendarza i w roku 2025 umilać kolejne miesiące będą barwne krajobrazy, barwne kompozycje Waleriana Kasprzyka właśnie. Dziękuję.